Dzień dobry, cześć. Chciałbym w tym odcinku poruszyć taki temat, myślę, że kluczowy dla wielu klientów, jak znaleźć dobrego fachowca do renowacji schodów. Zapraszam. Myślę, że wielu z Was marzy, może już zaczęło planować i mierzy się z tym, że chce przeprowadzić remont schodów, czyli renowację, czy jakkolwiek to nazwać. I zastanawia się, skąd wziąć fachowca. Prawdopodobnie znajdziesz na portalach ogłoszeniowych ludzi, którzy ogłaszają się, że robią renowację schodów. No i tutaj rodzi się pytanie, jak zweryfikować, czy ten ktoś w ogóle umie robić to, co pisze, ile zrobił tych schodów, w jaki sposób pracuje, jak się z nim rozmawia. Myślę, że takim kluczowym elementem jest dopytanie klienta o to, co robił wcześniej, chociażby żeby podesłał Wam jakieś swoje zdjęcia. Jeżeli jest to możliwe i nie ma z tym problemu, to przynajmniej jeden lub drugi klient, u którego pracował, będzie zadowolony na tyle, że powie mu: słuchaj, jeżeli będziesz potrzebował referencji, to mogą do mnie zadzwonić twoi kolejni klienci. Więc jeżeli taki fachowiec ma taki telefon, jeden, drugi do kogoś, u kogo pracował, oczywiście jeżeli nie jest to jakaś ciocia albo zaprzyjaźniony kolega, no to możemy zweryfikować, czy ten ktoś faktycznie, jak on wypadł i czy klient jest zadowolony. Kolejną rzeczą to podpisanie umowy. Jeżeli ktoś nie decyduje się na podpisanie umowy, no to możecie się sami zastanowić, co może być nie tak. A nie tak może być wiele rzeczy, zwłaszcza takich, że ktoś może Wam na przykład w trakcie pracy zniknąć, wziąć zaliczkę i już więcej się nie pojawić i zostaniecie z takimi niedokończonymi schodami. Jak znam życie, głównie w budowlance, to zdarza się to często. Jeżeli dacie fachowcowi, przepraszam, zbyt dużo zaliczek i zbyt dużo pieniędzy, a zbyt mało zostawicie na sam koniec, to może być tak, że on do Was już nie wróci. Fachowcy są różni, w głowach też mają różnie.
Zatem jak dobrać? No, ja bym weryfikował przede wszystkim wcześniejsze prace, czyli zdjęcia. Chciałbym, żeby ten ktoś do mnie przyjechał, a nie tylko robił wycenę przez maila na podstawie zdjęć. Jeżeli ktoś przyjedzie do Was, chyba że jest to gdzieś jakoś bardzo daleko, no to tutaj może być kłopot. Jeżeli ktoś do Was przyjedzie, no to po pierwsze zobaczycie, jak się z tą osobą rozmawia, jak ona wygląda, w jaki sposób mówi o pracy, czy ona to w ogóle lubi. Dobrze byłoby, jeżeli taki fachowiec jest w stanie zaproponować Wam jakieś rozwiązania, jakieś podpowiedzieć różne rzeczy, no bo mnie się zdarza często, że tak naprawdę do końca klienci nie wiedzą, jakby chcieli odnowić. Chcieliby, żeby tylko były ładne. I tutaj jakby możliwości jest wiele, bo to mogą być schody, nie wiem, wyszlifowane, pokryte lakierem, mogą być bejcowane w jakiś kolor, mogą być stopnie ciemne, boki jasne, można wymienić tralki. Naprawdę wiele rzeczy można zrobić. Jeżeli ktoś, kto do Was przyjdzie, Wam podpowie, no to na pewno ugruntuje to jego pozycję, że no wie, co mówi i że jest fachowcem. Kolejna rzecz, którą warto ustalić na początek, to termin, ale to taki termin musicie przyjąć, że czasami w renowacjach są opóźnienia i mnie samemu zdarza się przesuwać rozpoczęcie nowej pracy o 2-3 dni. Natomiast no tutaj warto się dogadać na konkretny termin, upewnić się jeszcze potem wcześniej, tydzień przed tą pracą, czy fachowiec na pewno przyjdzie. Myślę, że warto omówić też ramy czasowe, czyli jak długo to potrwa, ale też w jakich godzinach fachowiec chce pracować. Jeżeli jest to gruby remont, tak zwana budowa, no to praktycznie jeżeli dostanie klucz, to może tam być od 7 do 7. Jeżeli jest to mieszkanie, no to wydaje mi się, że między 8, najwcześniej 8, a 16 to jest taki maks. Wcześniej się nie da, no bo jeżeli mieszkacie w domu, gdzie ktoś przyjdzie wam szlifować schody, no to jednak chcecie zjeść śniadanie, więc nie sądzę, żeby od 7 fachowiec miał sens. No a po 16 z doświadczenia wiem, że dom jakoś zaczyna żyć też drugim życiem, no bo jakby wracamy z pracy, czy dzieci ze szkół, jakoś tam już to życie domowe się dzieje. Myślę, że nie później niż do 17 można się zgodzić na pracę. Co do sobót i niedziel, to już musicie sami sobie ustalić, czy wam to też pasuje. Na pewno nie brałbym fachowca, który przychodzi popołudniami tak od 16 do 20.
Okej, jeżeli on, nie wiem, robi łazienkę na górze, to on sobie może tam dłubać. Natomiast taka praca, która jest pracą głośną, przy której się trochę pyli, uważam, że powinna być robiona w ciągu dnia, właśnie do tej 16, potem jeszcze ważna rzecz, żeby fachowiec po sobie codziennie posprzątał, żeby nie było tak, że on zostawia wszystko tak jak leży i wychodzi. Także tutaj omówcie sobie te dla Was najważniejsze rzeczy odnośnie zakresu i czasu trwania pracy. Kolejną kwestią jest kwestia wynagrodzenia dla fachowca. Z doświadczenia wiem, że większość fachowców bierze gotówkę. Jeżeli macie umowę, to warto w niej zawrzeć, w jaki sposób jest rozliczana ta praca. Może być oczywiście płatna na koniec, aczkolwiek jak znam życie, to wszyscy fachowcy potrzebują zaliczki na początek. Ja mam taką metodę, że przynajmniej dzień lub dwa pracuję, żeby coś zrobić i wtedy biorę zaliczkę, jakąś tam pierwszą część z tej umówionej kwoty. Rzadko biorę na dzień dobry. Myślę, że taki dzień, dwa też wzbudza zaufanie, że jednak ktoś przyszedł, coś zrobił, można mu za tą wykonaną pracę zapłacić, ale oczywiście to jest kwestia wasza, kwestia dogadania się z fachowcem. Tutaj w zależności od czasu trwania pracy, czy jest to mała rzecz, czy to jest, nie wiem, na 2-3 tygodnie, dobrze jest sobie określić na przykład płatność transzami za wykonane etapy pracy. Czyli że będzie wszystko wyszlifowane, doczyszczone, że po tym będzie jakaś część, że po malowaniu będzie jakaś część, że po lakierowaniu jakaś część. I tu naprawdę zwracam uwagę, że jeżeli ta praca trwa ponad tydzień, czy są to, nie wiem, 2 piętra schodów, czy może potrwać nawet miesiąc, żeby zostawić jednak dość znaczącą kwotę na zakończenie pracy. Spotkałem się kiedyś z taką sytuacją, że fachowiec, który wykańczał wnętrze, nabrał tyle zaliczek, że na koniec zostało mu na moje oko pracy na około 2 tygodnie. Takiego, wiecie, wykańczania, poprawiania, sprzątania, tu ktoś puknął, tam coś odpadło. Takie popraweczki popraweczek. I temu fachowcowi został 1000 złotych do odebrania na koniec pracy. I on naprawdę nie miał motywacji. A często się zdarza, że jak komuś zostaje 1000 złotych na rozliczenie, to czasami znika, bo już ma kolejną pracę, już go tam cisną i tam leci. Tak się często zdarza w budowlance, niestety. Przy renowacjach schodów myślę, że jest to na tyle wąska dziedzina i specjalistyczna, że ja nie słyszałem o czymś takim, żeby ktoś uciekł od klienta, nie skończywszy pracy.
Natomiast warto na koniec zostawić taką znaczącą pulę, no nie żeby to było 10%, ale takie przynajmniej 20-25% kwoty do rozliczenia na koniec. Myślę, że takie rzeczy jak kawa dla fachowca czy ewentualny obiad zostawiam w waszej gestii. To naprawdę jest to kwestia indywidualna. Ja jakoś nigdy nie oczekuję, że ktoś mi będzie stawiał kawy czy robił obiady. Jest to miłe, nie powiem i zawsze za to dziękuję. Natomiast jakby mam też swój własny mały ekspres, mam też kuchenkę mikrofalową, więc jeżeli jestem sam, nie ma gospodarzy lub też jest duży remont, ja jestem samowystarczalny. Kolejna taka rzecz, może drobiazg, ale tutaj też nie chciałbym kolegów fachowców za bardzo obgadywać. Zdarzają się tacy powieściopisarze, którzy lubią rozmawiać, lubią mówić, mówić i mówić, a praca leży, leży i leży. Naprawdę warto skracać takie sytuacje, ucinać, bo jeżeli pracujecie na zdalnym i jesteście, albo nie wiem, wzięliście tydzień wolnego, żeby pilnować fachowca, no to na zdalnym ok, możecie sobie pójść do swojego pokoju. Jeżeli pilnujecie kogoś, no to tu się rodzi zawsze szerokie pole do dyskusji na milion tematów, od pogody przez politykę po gospodarkę skończywszy. Jeżeli traficie na gadułę, to naprawdę ta praca się będzie wlekła. No chyba że też lubicie rozmawiać. No to może to będzie dla Was ok. Myślę, że z grubsza to wszystko. Nie ma tak naprawdę złotej rady, nie ma złotych środków. Wszystko zależy od Was i od takiej trochę intuicji. Na pewno warto spotkać się z kimś przed rozpoczęciem pracy. Naprawdę, chociażby, żeby uścisnąć rękę i porozmawiać i chwilę posłuchać. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, życzę, żebyście spotykali dobrych fachowców na swojej drodze. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.